Husaria – gra taktyczna dla dwóch graczy. Zapewnia od 30 do 45 minut intensywnej rozrywki podczas starcia na planszy dwóch potęg militarnych, tureckiej i polskiej. Stań na czele obranej strony konfliktu i pokonaj swego przeciwnika lub zmuś go do odwrotu. Rozłóż planszę i rozdziel wojska pomiędzy graczy. Na każdego z dowódców przypada 17 żetonów przedstawiających odpowiednie oddziały. Każdy z graczy otrzymuje również 3 klimatyczne, drewniane kostki wraz z zestawem naklejek do ich oznaczenia. Na każdą kostkę przewidziano oddzielny pasek z kolorowymi symbolami wojsk oraz dwiema podobiznami, błazna i wodza. Tak więc wasze armie zbliżają się do pola walki. Od bitwy dzielą was już tylko minuty. Należy je mądrze wykorzystać, układając naprzemiennie, począwszy od strony polskiej, po jednym żetonie jednostki. Strategii układania jest kilka, a wszystkie bazują na jak najlepszym wykorzystaniu właściwości specjalnych, którymi dysponuje każda z jednostek. Jeśli grasz po raz pierwszy i jeszcze nie widzisz wyraźnie zbyt wielu zastosowań dla tych właściwości, proponujemy Ci następujący układ. Podziel swoje oddziały kolorystycznie i lekko wysuń do przodu piechotę oraz armaty. Kawaleria powinna trzymać się zaraz za artylerią, tak by nie stać na linii strzału, a w razie zaistniałej konieczności móc szybko interweniować. Jest to układ zrównoważony, który zapewnia jednolitą siłę Twej armii na każdym jej odcinku. Gra dzieli się na tury wykonywane naprzemiennie przez graczy. Na początku swojej tury gracz rzuca trzema kośćmi dowodzenia w kolorach armii, którą dowodzi. Wynik rzutu określa, którymi jednostkami gracz będzie mógł się poruszyć w tej turze. Każda kość dowodzenia określa jeden ruch. Gdy wypadnie kolor, gracz może poruszyć się jedną dowolną jednostką z danego koloru. Gdy gracz wyrzuci błazna, może poruszyć się jedną dowolną jednostką obojętnego koloru. Gdy wypadnie hetman lub wezyr, gracz ma prawo poruszyć się żetonem dowódcy, bądź zamiast tego ruchu wykonać manewr, czyli przemieścić dowolną jednostkę o jedno pole, nawet jeśli ta jednostka znajduje się w walce, czyli styka się z jednostkami wroga. Jest to manewr, a nie atak, a więc przemieszczona jednostka w wyniku manewru nie może zetknąć się z żadną jednostką wroga, nawet z tą, z którą już była zetknięta wcześniej. Warto od początku gry pamiętać, że jeśli zginą wszystkie jednostki danego koloru, to rzut kostki z tym właśnie kolorem po prostu przepadnie. Atak rozpoczyna strona turecka. Po wykonaniu rzutu kośćmi dowodzenia gracz wykorzystuje możliwe ruchy, przemieszczając swoje jednostki w dowolnej kolejności. Istnieje kilka ograniczeń ruchu. Wolno poruszać się jedynie po pustych polach. Żadna jednostka nie może się poruszyć dwa razy w jednej turze. Nie dotyczy to ruchu jednostki wynikającego ze zdolności specjalnej, to jest manewru hetmana i wezyra.
Jeżeli w wyniku ruchu jednostka zetknie się z jednostką wroga, natychmiast rozpoczyna walkę. Jeżeli jednostka znajduje się w walce, nie może się wycofać. Wyjątkiem ponownie jest zdolność specjalna, manewr hetmana i wezyra. Nie może natomiast taka jednostka w ramach swojego ruchu wykonać ataku na wrogą jednostkę, z którą się styka. Jednostki mają określony zasięg i sposób ruchu. Tabela tych zasięgów znajduje się w instrukcji oraz na planszy. Gdy jednostka, którą wykonujemy ruch, zatrzyma się przy wrogim oddziale, przeprowadza atak. Gdy zetknie się z kilkoma wrogimi jednostkami, atakuje tą, którą wybierze dowodzący nią gracz. Aby przekonać się o skuteczności ataku, gracz rzuca jedną ze swoich kości dowodzenia. Jeżeli wypadnie kolor jednostki atakującej lub symbol hetmana bądź wezyra, atak się powiódł. Jednostka gracza przesuwa się na pole atakowanej jednostki, a żeton pokonanego wojska zostaje umieszczony pod żetonem zwycięskiej jednostki. Symbolizuje on wzrost morale i zapału bitewnego po udanym ataku. Gdy wypadnie dowolny inny kolor, atak okazał się nieskuteczny i nic się nie dzieje. Gdy zaś wylosujemy błazna, oznaczać to będzie pełną porażkę. Żeton broniącej się jednostki pozostaje na swoim miejscu, a żeton atakującego zostaje odłożony poza planszę. Wspomniane przed chwilą zostały żetony morale otrzymywane za zwycięski atak. Żetonów takich można zgromadzić dowolną liczbę, a przydają się, gdy nie powiedzie się nam atak. Poświęcając bowiem żeton morale, zyskujemy możliwość przerzucenia jednej kostki. Podczas jednej tury można zużyć dowolną ilość żetonów. Liczy się tylko ostatni rzut kością, nawet mniej korzystny niż poprzednie. Zużyte żetony odkładane są poza grę. Na planszy znajduje się 12 pól krzaków. Nie można szarżować przez krzaki, ani na oddział będący w krzakach. Nie można strzelać przez krzaki, natomiast można strzelać z krzaków, jak też do jednostek w nich stojących. Ostatnią rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę przygotowując się do gry, są specjalne właściwości poszczególnych formacji wojskowych. Każdy z graczy posiada dowódcę i 4 typy formacji. Są to piechota, artyleria, jazda ciężka i lekka. Dowódcy, czyli hetman i wezyr, nie mogą zginąć podczas ataku. Poruszają się od 1 do 4 pól na turę lub wykonują zdolność specjalną, jaką jest manewr, czyli przemieszczenie dowolnej jednostki o jedno pole na niezagrożony teren. Ponadto, mając własne wojska w zasięgu dwóch pól, mogą rozkazami zwiększyć ich skuteczność bojową. Wszystkie takie oddziały mogą podczas ataku przerzucić jedną kostkę dowodzenia.
Ostatnią zasadą specjalną dotyczącą wodza jest wielkie oddanie dowodzonych przez nich żołnierzy. W sytuacji, w której dowódca miałby zginąć, a stykałby się z inną własną jednostką, jednostka ta może zasłonić go własnym ciałem i zejść z planszy za niego. Ciężka jazda, czyli zarówno tytułowa husaria, jak i spahisi, poruszają się od 1 do 4 pól na turę lub wykorzystują swoją zdolność specjalną – szarżę. Gdy ciężka jazda szarżuje, gracz podczas ataku rzuca nie jedną, a dwiema kośćmi i wybiera korzystniejszy wynik. Szarża wymaga jednak nabrania odpowiedniej prędkości. Gracz przesuwa jednostkę od 3 do 5 pól, z czego ostatnie 3 przesunięcia muszą być w tym samym kierunku. Lekka jazda jest szybka i zwinna. Przemierza do 4 pól na turę, a gdy przeżyje wykonany na nią atak, może momentalnie przejść do kontrataku rozstrzyganego jako zwykły atak. Artyleria jest ciężka, mało zwrotna i powolna. Przemierza jedno lub dwa pola i to wyłącznie w linii prostej. Artyleria jednak atakuje na odległość do 5 pól, również w prostej linii, jednak gdy wrogi oddział przedrze się aż do niej, to nie jest w stanie wykonać żadnego ataku. Aby artyleria mogła strzelać, musi widzieć swój cel. Nie może być między nimi ani żadnej innej jednostki, ani pola krzaków. Może natomiast strzelać do wroga w owych krzakach się kryjącego. Piechota to najprostsza z dowodzonych formacji. Podczas swojej tury przemierza jedynie do 3 pól i nie posiada żadnych zdolności specjalnych. Piechurzy są najsłabsi, ale z całą pewnością nie są bezwartościowi. Gra toczy się, aż jeden z graczy osiągnie zwycięstwo na jeden z dwóch sposobów. Wyeliminuje wrogiego dowódcę lub zdobędzie dwukrotną przewagę liczebną. Jeżeli na stole pozostało w sumie tylko 12 jednostek, a żaden z graczy do tego czasu nie osiągnął zwycięstwa, należy wykonać rzut wszystkimi 6 kośćmi dowodzenia. Ilość różnych kolorów i symboli, hetman i wezyr liczą się jako różne symbole, określa, ile tur pozostało każdemu z graczy do zakończenia gry. Po ich upływie, jeżeli nadal żaden z graczy nie zwyciężył, na jeden z dwóch opisanych powyżej sposobów, o zwycięstwie decyduje liczba aktywnych jednostek, które pozostały każdemu z graczy.